Batwoman.
Witajcie, z tej strony Woderion i zapraszam was do kolejnego omówienia Batwoman sezon drugi. I dzisiaj odcinek jest wyjątkowy, ponieważ pojawia nam się postać John Diggle, czyli postać, do której pojawienie się naprawdę czekałem w wielu serialach, a tutaj jak widzimy Batwoman jednak on się pojawił, co jest naprawdę mega i mam nadzieję, że pokażę na co pokazać, na co stać zielony, korpus zielonych latarni, ale to dowiemy się być może w tym odcinku, może następnym. Zapraszam do oglądania. W pierwszej scenie odcinka widzimy, jak Batwoman walczy z zakopturzą postacią. Nie jest to niestety no Arrow, ale, ale potem idzie do Batcave, znaczy idzie, dzwoni do Batcave, a Batcave nikt się nie zgłasza, ponieważ Luke siedzi na gargulcu niczym Batman i rozmyśla, co jest naprawdę mega. Już widzimy, że tutaj się nasz tutaj nasz tutaj Batwing naradza, tak jak w poprzednim odcinku. No mogliśmy to zauważyć, no, że nasz Batwing się naradza, nie? W poprzednim odcinku to Luke Fox zginął, a Batwing się narodził. Kurczę, to mi się strasznie podoba. W następnej no, scenie widzimy naszą Kate Kane, a właściwie naszą Kate Kane, która jest uprowadzona przez Jacoba i Alicję, no ponieważ chcą właśnie z niej, z, właśnie z tego letargu ją wybudzić, czy no wiedziała, kim ona tak naprawdę jest. W następnej scenie widzimy, jak nasza Ryan używa wzroku detektywa, tak jak to robi Batman w grach serii Batman Arkham, co jest naprawdę, myślę, co jest no mrugnięciem do fanów tego wzroku Batmana. Nasza Batwoman widzi, że tutaj ofiara ma wypalone oczy i dowiaduje się, że jest za to odpowiedzialna Tatiana, czyli córka Lejsza Gura, siostra Nysy. Jest to dosyć ciekawe, dosyć mocne połączenie z Batmanem. Widzimy, jak Jacob i Alicja chcą wybudzić naszą Kate, no ale nie bardzo mi się to udaje, bo ona chce uciec. No a Alicja, kiedy ona chce uciec, po prostu ją nokautuje. W następnej scenie widzimy, jak nasz Luke Fox ma tutaj swoje małe dochodzenie. To typ wchodzi do baru i tutaj dogada, no i gada z gościem, a potem przesiada się do niej, no jakiś koleś, nie wiem, randomowy, pierwszy raz go oczywiście widzimy. Nie wiem, nie, nie, nie kojarzę go, <laughs> a tak naprawdę jest to nasz John Diggle z serialu Arrow.
No, fajnie go widzieć, naszego, naszą zieloną latarnię, jakby nie było. Ciekawe, czy tutaj w tym odcinku pokaże swoje moce. No, to byłoby naprawdę fajne i zdumiewające. Aczkolwiek wolałbym go we Flashu, jak ratuje Flasha, nie? Że już jest naprawdę gorąco i on przychodzi, wiecie, z... już w tym całym outficie zielonej latarni i ratuje Flash. To byłoby no mega. No i w dosyć tutaj, no, można powiedzieć, nawet romantycznej scenie, no udaje się tutaj dla naszej Kate, no przynajmniej jedną rzecz sobie przypomnieć. Przypomina sobie to właśnie z pierwszego sezonu, to właśnie retrospekcja, która była w pierwszym sezonie, czyli właśnie jak Kate znajduje Alicję, która była wtedy zamknięta przez tego gościa, którego właśnie Alicja mu szyła maski, no ale wtedy się nie udało jej, jej ocalić, no przez to no nasza nawet tutaj teraz Kate przeprasza Alicję, no i oczywiście no zaczyna sobie przypominać różne rzeczy, co znaczy, że no może w następnym odcinku będziemy mieć dwie Batwoman. To, to by na to wskazywało, jeśli ono wszystko sobie przypomni. Ale szybko tej, tej radości długo się nie pocieszyli, że nasza Kate sobie przypomniała wszystko, ponieważ no atakuje jej gang Black Maska, który no szuka swojej jakby nie córki, nie? I swojej no fałszywej. No i udaje mi się szybko spacyfikować Jacoba i Alicję, no ale oczywiście zaraz nasza Batwoman to wpadnie, ale czy udaje jej się tutaj powstrzymać to porwanie Kate? No i tutaj widzimy, że nasza Batwoman spotyka naszą Kate Kane, co znaczy, że zaraz tam pomoże do Alicji i Jacoba, przynajmniej tak mi się wydaje. W następnej scenie nasz Luke poszedł za radą naszego Johna Diggle, no i zagrał w kartę. No i wygrał dosyć pokaźną sumkę, co się nie podoba dla tych gangsterów, jak widzicie na załączonym obrazku. Widzimy, jak Black Mask złapał Jacoba, ale nie robił na nich żadnych tortur, ani nic, po prostu no, skorumpowani przez niego gliniarze dali zarzuty dla Kane'a, że dogadywał się z Alicją, no tego to się nie spodziewałem. Ale wrócimy do naszego Luka, który dostaje niezły łomot za to, no, co zrobił w tym barze, że <laughs> wygrał tą kasę i pokera właśnie, no i dostaje dosyć mocno w brzuch. Ale do tego, do tego starcia wtrąca się nasz John Diggle. Oczywiście mu ten cały koleś mówi, że nie, to nie jest jego walka, niech wraca do Star City, to jest naprawdę też no, nawiązanie, bo Star City to jest to miejsce, no, w którym się Arrow właśnie był, nie? No i oni wszyscy oczywiście wiedzą, kim był John Diggle, jakby ktoś nie wiedział. Wiedzą, że on był tym jego pomocnikiem naszego Green Arrowa. A tutaj John Diggle dosyć mocno pokazuje, że nie potrzebuje pierścienia, żeby go pokonać. No i po prostu dostaje on łomot od Od naszego, no można teraz już powiedzieć, Zielonej Latarni. No, jeszcze, jeszcze może raczej tak nie możemy na niego nazywać, ale wkrótce już będziemy mogli. Na pewno w Stargirl, znaczy nie w Stargirl, tylko w Supergirl on się pojawia już w tym, myślę, outficie. Tutaj na razie, wiecie, pokazał to co zawsze, jak z Oliverem Queenem, czyli w tą walką wręcz. W Flashu pokazał się tak, że tam załatwił leslijską pracę. No i zostaje tutaj jeszcze nam właśnie te seriale jak Supergirl i Superman i Lois, więc tam może się jeszcze jedynie pojawić. No wtedy by obleciał wszystkie te seriale, ale to jest na razie tylko moje takie małe marzenie, że tam się pojawi w Supergirl, Superman i Lois. Aczkolwiek no, widzieli go, widziano go na planie Supergirl, więc na pewno się tam pojawi. Następnie widzimy przywitanie Sophie z Kate Kane, no, która umarła i wróciła. Więc no zobaczymy, być może będą parą już w, w niedalekiej przyszłości. W następnej scenie nasz John Diggle mówi dla Luka coś, co troszkę podobna scena jak Arrow mówił do Flasha, kiedy no Flash go odwiedził. To jest dosyć odwrotne, bo to John Diggle odwiedził Luka, ale powiedział, że on jest tak jak, jak jego ojciec, on walczył o sprawiedliwość, no i że on też będzie walczył o sprawiedliwość. Co jest też nawiązaniem, myślę, tak fajnie to jest nawiązane właśnie jak Arrow mówił do Flasha, też go zmotywował, że, że mo-, do Flasha, że wiecie, że on może inspirować i ratować ludzi. In the Flash, nie? Więc no to jest naprawdę moc, fajna scena. Scena odcinka, jakby ktoś mi pytał. No potem widzimy Bat Sygnał, no i wzywają Luka. To jest też mega, że <laughs> właśnie wzywają Luka sygn-, Bat Sygnałem, kodem Morsa, no ale zawsze, że naszego Luka potrzebują. Niestety no nie ma jeszcze zbroi naszego Batwinga. Być może jeszcze ją zdobędzie albo sami sobie zrobi, co by było jeszcze lepsze. No i Luke musi oczywiście iść, a nasz Diggle żegna się z naszym Batwingiem, mówiąc, żeby dbał o siebie. No nie wiem, czy on sobie się tak zadba, gdy będzie ten strój konstruował, no ale na pewno, na pewno się pojawi niedługo nasz Batwing, czyli kolejny członek Batrodziny. Oj, nie mogę się doczekać tego momentu. A potem nasz, nasz tutaj Bat Family mówi do naszego Luka, że no, yy, że Kate żyje, to naprawdę Luke jest tym wstrząśnięty, że wow, że się, że ona przeżyła. No, a w następnej scenie widzimy, jak tutaj Talia musi uwolnić Alicję, no bo Batwoman przehandlowała ją za, za roślinkę tą, którą, wiecie, hodowała i która ją w sumie uleczyła w, fina-, w półfinale sezonu, co jest naprawdę, no, wow. <laughs> No i widzimy tutaj, że no, Liga Zabójców dalej będzie tutaj mąciła w, no, tutaj w tym serialu. Ale to jest też fajne, bo no, to jest na, tak jak w Batmanie, tam też mącili do Batmana. Aczkolwiek no tam Talia była jego tak jakby dziewczyną, więc no to było troszkę inaczej Batman podchodził do niej, do niej niż Batwoman, ale też jest, też jest to wątek, który jest fajny, fajnie, podoba mi się wątek Talii tutaj. Potem a, na następnej scenie Alice znajduje naszego o-, Ocena, znowu zabitego niestety. Jest to po, po raz kolejny w tym odci-, w tym sezonie, w tym serialu właściwie, kiedy on ginie, no ale tym razem raczej już na pewno, ponieważ no jest, jest on przebity nożem, czy tam kataną. Następnie w ostatniej scenie odcinka, no właściwie scenie What the fuck, cliffhangerze do następnego odcinka, no gdzie Kate Kane wraca do Black Maska, przebija go właściwie ostrzem, właściwie rękę ostrzem, to tam nie, to go nie zabije. No i pyta się, czy jest Kate Kane. Potem nawet Italia się z-, zjawia i mu każe do Black Maska. No, powiedział jej, kim jest, albo ona to zrobi, więc no, ty Black Mask jest już naprawdę w kropce, no i musi wyznać prawdę. Ale tego dowiemy się w następnym odcinku, jak to nasza Kate Kane, czy tam, no, czy jak ona zareaguje na tą informację, czy będzie dalej, czy wróci do teamu Bat-, Batwoman. No tego się przekonam w następnym odcinku, naprawdę się nie mogę doczekać. To będzie mega odcinek. No cóż, do tego czasu no trzymajcie się i do usłyszenia. Być może do, do odcinka, gdzie będą dwa, dwie Batwoman. No wiem, że już to raz mu, w jednym odcinku mówiłem, że będą dwie Batwoman, ale teraz na to wychodzi, że no może tak być, więc no do następnego odcinka Batwoman. Na razie.